Juliusz porwał się nagle z siedzenia i poskoczył do okna. Przed ganek zajechała czterokonna kareta, a z niej wysiadł hrabia Zygmunt. Hrabia? Myślałem, że się czegoś na mnie gniewa wykrzyknął Juliusz i wybiegł na przyjęcie gościa. Katylina zatrzymał się w pokoju. Muszę zawrzeć znajomość z panem hrabią mruknął. Co mi to szkodzi, dodał po chwili. Nie może mu wprawdzie zależeć na mojej znajomości, ale i mnie tam po nim, jak umarłemu po kadzidle. I aby godnie zaprezentować się panu hrabiemu, obie ręce wpakował do kieszeni, nogi rozstawił jak mógł najszerzej, głowę zarzucił w tył, a wargi z dumą i lekceważeniem wydał naprzód. Hrabia wszedł niebawem z Iliuszem do pokoju, a spostrzegłszy Katlinę w podobnej postawie, prawie zawahał się u progu. Tak jakoś wydał mu się butnym, zuchwałym i wyzywającym z miny. Juliusz przygryzł wargi z niechęcią, ale uznał za stosowne przedstawić swego dawnego kolegę. Mój przyjaciel Damazy Czorgut, rzekł. Katylina ukłonił się, jak trybun plebejusz, ambitnemu patrycjuszowi. Hrabia znał mniej więcej z opowiadania Katylinę, spojrzał na niego nie bez pewnej ciekawości, ale z widocznym lekceważeniem. A chociaż kilkakrotnie jego szorstkie słyszał nazwisko, tak mu się jakoś w tej chwili wydało odpowiednie dla osobowości swego właściciela, że prawie mimowolnie powtórzył półgłosem: Pan Damazy Czorgut. Katlina zauważył dobrze wyraz twarzy dumnego magnata, a na ustach jego osiadł złośliwy uśmiech. Tak, panie hrabio, ozwał się nagle drwiącym tonem: Damazy Czorgut. Mój ojciec był leśniczym w tym samym kluczu, gdzie dziad dzisiejszego hrabiego Plewickiego służył za ekonoma. Dodał z naciskiem, aby dać do zrozumienia, że po pierwsze w ogóle niewielka sztuka być hrabią w Galicji, a po wtóre można nim być nazywając się nie tylko Czorgut, ale nawet Plewickim. Hrabia pojął znaczenie tej przymówki i z dumą obrócił się plecyma, a Juliusz gniewne i prawie groźne spojrzenie rzucił na swego niesfornego przyjaciela. Katylina uśmiechnął się szyderczo i wzruszył ramionami. Jadę, rzekł obojętnie. Sługa i podnóżek pana hrabiego! zawołał tym samym tonem, z jakim żegnał się z Giergilewiczem lub Gągolewskim. I nie troszcząc się bynajmniej o wrażenie swych słów i swego całego znalezienia się, wyszedł z pokoju gwiżdżąc przez zęby i szpicrutą wymachując w powietrzu. Obrażony magnat nabiegł krwią całym. now, mruknął, nie obróciwszy się. Juliusz po raz pierwszy musiał wstydzić się za swego przyjaciela i po raz pierwszy rozgniewał się na niego jak gospodarz w domu. Hrabia wyglądał oburzony do najwyższego. – Co to za szczególnych trzymasz ludzi, panie Juliuszu? – rzekł z przekąsem. – Nieskończenie przepraszam pana hrabiego – rzekł śpiesznie. – Człowiek ten rubaszny z natury i wychowania uchybia wbrew swej wiedzy i woli. Hrabia wzruszył ramionami. – Dlaczegoż go pan trzymasz? Zawdzięczam mu jedną ważną przysługę. Mógłbym rzec nawet jedno dobrodziejstwo z czasów dawniejszych hrabia, wydał wargi jakby niekoniecznie wielką przykładał do tego wagę. Juliusz poderwał skwapliwie. Byłem biedny i miałem utrzymywać matkę sędziwą. Cała nadzieja przyszłości polegała tylko na owocach mych nauk. Tymczasem, dodał po krótkiej pauzie, pewien krok nierozważny, po prostu wiersz zaśmiało napisany i rozpowszechniony, groził pozbawieniem mi dobrodziejstwa publicznych nauk A ten człowiek, no, wbrew mej woli i mimo największego mego oporu, przyjął winę mą na siebie <laughs> Człowiek z przeczuciem, jak widać, odezwał się hrabia z lekką ironią w owym czasie, zawołał Julius szczerym wylaniem, było to dla mnie ogromnym dobrodziejstwem. Hrabia zamyślił się lekko. Zechcesz, panie Juliuszu, przyjąć ode mnie, jako od starszego wiekiem i doświadczeniem, małą radę. Słucham pana hrabiego. Zapłać mu za to hojnie i pozbądź go się jak najprędzej. Juliusz zarumienił się z lekka. Hrabia zauważył to, ale niezrażony ciągnął dalej. Wierzaj mi, ludzie tego rodzaju nie pojmują innej wdzięczności. Śmiałbym się w tym względzie sprzeciwić panu hrabiemu. Hrabia uśmiechnął się pobłażliwie. Nie przekonasz mnie, starego, rzekł. A zresztą, dodał po chwili, dla niego samego lepiej byłoby być panem w własnym dworku niż konfidentem w cudzym pałacu. Juliusz chciał coś odpowiedzieć. Mówmy o czym innym, przerwał hrabia i od niechcenia skinął ręką. Rozmowa weszła na inny tor. Hrabia zapytał Juliusza o różne szczegóły gospodarstwa, a zachowywał wszędzie ton jakiejś uprzejmej, na pół ojcowskiej poufałości. Odjeżdżając, uściskał go z wylaniem i zapraszał usilnie do siebie. Na ganku, na samym wsiadaniu, ozwał się jeszcze, jakby sobie coś nagle przypominając. Ale, ale, proszono mnie, abym ci robił wyrzuty, panie Juliuszu. Ach, czy zawiniłem przeciw komu? Nie starasz się zabrać znajomości z swymi sąsiadami. Juliusz skromną przybrał minę. Moi sąsiedzi, rzekł z pewnym wahaniem, są wyżsi ode mnie urodzeniem i stanowiskiem. Nie chciałbym, aby mię poczytali za natręta, a przyjmowali jak intruza. Hrabia z rodzajem wyrzutu pokiwał głową. Ej, panie, ubliżasz mnie i sobie? Panu hrabiemu? Nie zapominaj przecie, że wraz ze mną nazywasz się Żwirski, rzekł hrabia z niezwykłym naciskiem. A Żwirski to imię, przed którym zaledwie sanguszko lub radziwił może upominać się o pierwszeństwo. Po tych słowach jeszcze raz kordialnie uścisnął rękę Juliuszowi, wskoczył do powozu i dał znak woźnicy, aby ruszył z miejsca. Juliusz wrócił do pokoju i w głębokie wpadł zamyślenie. Co znaczyła? Nowa Nagła zmiana w usposobieniu hrabiego. Dlaczegoż z tak szczególną, uderzającą dobitnością przypominał mu świetność jego imienia, wynosił go niejako nad wszystkich swych innych utytułowanych sąsiadów. Przed trzema dniami byłoby to wszystko niewysłowioną przejęło go radością, a pierwszą myślą, pierwszą śmielszą iluzją byłaby niezawodnie Eugenia. Dziś. Uszczęśliwiały go wprawdzie przyjacielskie wynurzenia hrabiego, ale tylko o tyle, o ile same w sobie zasługiwały na uznanie. Eugenia nasuwała się w myślach młodzieńca jakby tylko dlatego, aby mu przypomnieć owe szczególne geneanomiczne podobieństwo do pięknej nieznajomej z zaklętego dworu. Skądże jednak powstało to tak silne i prędkie zajęcie się nieznajomą? Juliusz sam nie umiałby dać na to odpowiedzi. A przecież to tak łatwo wytłumaczyć. Duch ludzki czuje osobliwszy, nieprzełamany pociąg do wszystkiego, co unika jego badania, ukrywa się przed jego okiem jednym słowem, co osłania się mgłą tajemnicy, cieniem zagadki. Rozmarzony do melancholii Juliusz ulegał więcej niż ktokolwiek inny temu pociągowi. Marząc do niedawna o Eugenii, miał więcej przed oczyma ducha, podejrzaną przypadkowo w ogrodzie zaklętego dworu dziewczynę, niż poznaną w przepysznym pałacu hrabiankę. Odkąd jednak rozwiał się ten dwoisty charakter Eugenii, upadła tym samym większa część jej dawnego uroku. Pozostała nadal tylko młoda, piękna, dowcipna, bogata córka arystokratycznego rodu, a znikła zupełnie bohaterka jakiejś romantycznej tajemnicy, domniemywana wspólniczka szczytnych zamiarów, odważna piastunka najwznioślejszych marzeń i nadziei. Wszystkie te ostatnie przymioty zlały się natomiast w piękną nieznajomą. Wszystkie dawniejsze urocze marzenia przeniosły się na jej jedynie postać. Juliusz z rozkoszą przypominał sobie chwilę ostatniego z nią spotkania. Widział ją tak krótko, a przecież każdy rys jej nadobnej twarzy tak żywo i wyraźnie tkwił mu w pamięci, jak gdyby nieustannie miał przed sobą jej portret najwierniejszy.